Zabrać głos, zadać pytanie autorowi publikacji lub redaktorowi naczelnemu wydawnictwa Atu Press, to bardzo prosimy.
Chciałam powiedzieć kilka zdań nie jako pracownik, osoba związana z samorządem, tylko jako mieszkanka tutaj Słubic od pięćdziesięciu czterech lat związana z tą gminą. Żeby mi na końcu nie uciekła bardzo zasadnicza rzecz, to pozwólcie Państwo, że najpierw zmienię koniec rzeczy, kolej rzeczy i bardzo serdecznie podziękuję autorowi, który podjął się napisania tej pracy, autorowi młodemu historykowi, człowiekowi młodemu o bardzo lotnym umyśle, bardzo dociekliwym. Musiał dużo więcej znać, żeby mało napisać. I to jest właśnie ta jego cecha. Śledziłam na bieżąco, jak poszczególne rozdziały miał do opracowania i stąd mogę tutaj tą, te, te zdania w pełni przekazać. Chciałabym następnie podziękować bardzo za wspaniałe wydawnictwo tej książki w osobach pana Jana Bolesława Nycka i pani Małgorzaty Debich, którzy są, w języku potocznym się mówi, fachura od czegoś. Po prostu robią to bardzo dobrze. Nie umieją inaczej, ponieważ wszystkie wydania, które, a znam już y, wydawnictwa pana wiele wcześniejsze, i również to były wydawnictwa bardzo piękne, dokładne, nikt nie mógł, y, każdy mógł dla siebie coś znaleźć w nich. Także serdecznie Państwu dziękuję. I wracając do myśli zaczętej, to było w obawie, że po prostu stremy, zapomnę o tym. Wracając do tego, jestem z zainteresowania regionalistką. Rzeczywiście, troszeczkę, jak nieraz się określa, że ktoś ma hopla na jakimś tle. Zbierałam od bardzo dawna notatki, zapisy wydawnictwa. Wydawnictw jest mało, ale artykuły publikowane w różnych pismach. Ale co powiem, że ja spotkałam w swojej pracy pedagogicznej wiele więcej osób, które również to robiły z wielką pasją. I dlatego te osoby, kiedy zaszła taka potrzeba, mogły się tą zgromadzoną wiedzą z panem Marcinem Szymańskim podzielić. To bardzo dobrze, że mamy tak szerokie zainteresowanie O własnej miejscowości, żeby nie było cudze chwalicie, a swego nie znacie. Chcemy znać, skąd pochodziły nasi pradziadowie. Wprawdzie ja urodziłam się w Sannikach, ale to jest tak blisko. I skoro jestem tu tyle lat, to ja już nie jestem saniczanką, a słubiczanką. I stąd takie głębokie moje zainteresowania. Proszę Państwa, pozycją tą wieść poszła taka gminna, że taka pozycja zostanie wydana. Osobiście jako osoba, która mam styczność z ludźmi, którzy na tym terenie pracowali, a obecnie zamieszkują w in-, na innych obszarach Polski, dzwonią i pytają się już niektórzy po kilka razy, kiedy będą mogli zapoznać się z tym wydawnictwem, bo uważają, że biorąc do ręki tą książkę, będą mogli porównać tamtych lat Słubice i obecnie, że będą mogli wrócić wspomnieniami i uzupełnić wiedzę. A to również bardzo dobra cecha, że słubiczanie, którzy stąd wybyli, kochają swoją miejscowość, skąd się wywodzą. Nie tylko jej się nie wstydzą, ale wręcz domagają się, żeby o niej wiedzieć więcej. Chciałam się zwrócić do młodzieży, która jest tutaj. Dla osób w wieku, ja już nie będę mówiła, ile mam lat, ja się tylko wcześniej urodziłam niż dużo więcej osób. Dla was będzie prawie wszystko nowością w tej książce, ale to równocześnie będzie książka, której wy będziecie mogli mm, dopisać dalszy ciąg, znaczy swoim życiem w przyszłości. A równocześnie, słuchajcie, przyczyni się to do oddania czci, poszanowania waszym rodzinom, może rodzicom, cioci, wujkowi i osobom bliskim. Po prostu y, często nie wiemy, że osoba, która obok nas mieszka, tak dużo wie albo tak dużo przeżyła. Bądźmy wszyscy jako mieszkańcy Słubic i okolicy, ja mówiąc Słubic mam na myśli całą gminę, bo przecież słyszeliśmy y, pierw niż Słubice y, osadnictwo i w ogóle sprawy związane z Jamnem, y, z Piotrkówkiem, ze Świniarami, z innymi miejscowościami. Ale my, nas y, połączyła jedna nazwa Słubice. Dbajmy o ten dorobek, ale równocześnie starajmy się przekazać go również innym, komu tylko można. Sprzedajmy to, co my już mamy, co wiemy.
Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? Proszę bardzo.
Nie znam go i to wszystko, co usłyszałem dzisiaj, jest dla mnie bardzo ciekawe. Ale dla mnie brakuje prezentacji multimedialnej, przezroczych. Chciałabym, żeby to było na przykład wyświetlane gmina na tle mapy, miejscowości poszczególne. Z doświadczenia wiem, bo pracowałam ponad dwadzieścia lat w bibliotece, że młodzież nie, nie bardzo lubi czytać, lubi oglądać, lubi słuchać. Brakuje mi takiego przekazu, który przezrocza opowiada mi w tym czasie. Czy to będzie jakaś możliwość przewidziana?
To pewnie nie jest pytanie do autora, ale ja może odpowiem.
Nie, to nie do autora.
Taką prezentację jak najbardziej przewidujemy w części już po zakończeniu części oficjalnej będzie można taką prezentację u nas obejrzeć.
Proszę Państwa, chciałem serdecznie pogratulować władzom gminy, że zdobyły się na tą publikację. Pogratulować pani Małgosi Debich i panu redaktorowi Nyckowi, zarówno za, za tą pracę, jak i za, za to wprowadzenie do dzisiejszego tematu. Myślę, że powinniśmy tą książkę przeczytać. I dopiero gdzieś tak proponuję, żeby za pół roku, za rok zrobić tak tematyczną dyskusję nad tą książką tutaj w bibliotece. To jest pierwsza uwaga moja. Druga, myślę, że powinniśmy się zastanowić, jak honorować ludzi tej ziemi, bo ludzie się dzielą na ksioki i na ptoki. I ci, co przychodzą na parę lat do Słubic i przemijają, i ci, którzy tutaj tkwią bardzo długo. My tu mamy ludzi, którzy zapisali się pięknie tej ziemi. Wspomnę tylko o trzech osobach: o małżeństwie Świetlików i o księdzu Święckim. Myślę, że to są jedni z tych, których powinniśmy po prostu w jakiś sposób honorować w naszej gminie i żeby o nich po prostu na stale pamiętać. Także jeszcze raz wszystkim serdecznie gratuluję i myślę, że książka naprawdę to jest pierwsze wydanie. Myślę, że drugie wydanie powinno dotyczyć chyba już czterdziestolecia tego, naj, tego, które pamiętamy. Ja muszę powiedzieć, że dysponuję trzydziestoma kalendarzami. Przez czterdzieści lat je gromadziłem i praktycznie codziennie było zapisane. I gdyby tak otworzył rok siedemdziesiąty drugi, piąty czerwiec, to będzie zapisane. Pogoda była taka, truskawki kosztowały tyle i tyle, na osiemnastu punktach skupu w Słubicach tyle i tyle kupiono, sprzedano szesnastu odbiorcom do, do Poznania, do Gdańska, do całej Polski. I tego typu informacje. Myślę, że jest to kopalnia też wiedzy i informacji. Także serdecznie gratuluję jeszcze raz władzom, wydawcom, autorowi. Wszystkiego najlepszego życzę.
Kilka słóweczka.
Na pewno wydanie książki to jest wielka rzecz i doceniam, doceniam trud, bo rzeczywiście materiał jest, jest bardzo duży. Z tym, że do tej beczki miodu chciałbym troszkę łyżkę dziegciu dodać, bo tak przeglądając ją na bieżąco, no jest troszkę błędów. Myślę, że taki problem chyba tej książki to to, że nie było takiej konsultacji też z osobami, które się interesują historią tutaj tego miejsca. Wkradł się też błąd odnośnie mojej osoby, który korygowałem wprawdzie, ale nie został skorygowany ostatecznie. Także mam zastrzeżenia do właśnie szaty edytorskiej, to znaczy bardzo dużo zdjęć jest po prostu słabych, jest ciemnych, źle wykadrowanych. Także troszkę szkoda, że się nie udało, nie udało tego poziomu podnieść. Na przykład to zdjęcie kościoła zupełnie pokrzywione, nic tam nie, nie wiadomo, jak ten kościół wygląda. Czy innych miejsc, które są zupełnie nieczytelne, na przykład zupełnie czarne zdjęcie kościoła. I takich, takich rzeczy jest, jest sporo. Troszkę szkoda, bo, bo rzeczywiście widzę, to był duży wysiłek, dużo pracy. Myślę, że do końca pewne rzeczy nie zostały dopracowane, chyba z powodu jakiegoś tempa. Ale tu słyszę, że będzie drugie wydanie, czy trzecie, może uda się te rzeczy, te rzeczy poprawić i błędy, błędy też poprawić. Myślę, że powstaną recenzje tej książki, na przykład to zdjęcie kościoła zupełnie nieczytelne, prawda, ciemne. Szkoda, że to, że to jakoś nie wyszło. Także niemniej na pewno jest jakiś materiał do dyskusji, do recenzji, do, do dalszych opracowań, także, także cieszę się na pewno, że ta pozycja powstała, a myślę, że, że powstaną recenzje, powstaną uwagi. Tu pan Adam mówił, że za pół roku czy za, prawda, kiedyś można podyskutować dokładniej. I myślę, że taka dyskusja tylko przyczyni się do tego, że to zainteresowanie historią tutaj naszej małej ojczyzny, nie wiem dlaczego pan tak uważa, że to jest takie złe określenie, mała ojczyzna. Myślę, że bardzo piękne, prawda? Także myślę, że nie ma co walczyć z tym określeniem. Będzie, będzie tutaj dalej to rozwijane. Bardzo dziękuję.
Bardzo proszę jeszcze autora książki o zabranie głosu.
Ja pozwolę sobie jeszcze raz zabrać głos, ponieważ tutaj no, padły takie zarzuty ze strony księdza proboszcza. No, uważam, że oczywiście podyskutować zawsze można i ta praca, jak powiedziałem, na pewno nie jest pracą finalną, bo, bo, bo prace będą trwały. Ja tylko pozwolę sobie przypomnieć i, i, i na tym zakończę, że wiosną dwa tysiące siódmego roku ja byłem u księdza, rozmawialiśmy na temat wspólnej pracy nad tą książką, prosiłem o pomoc w opracowaniu i niestety nie uzyskałem tej pomocy.
I teraz no, przykro mi słyszeć, że, że ksiądz wy, wy, wyciąga takie rzeczy w tym miejscu i w, w tej chwili. Także dziękuję bardzo i przepraszam.
Jeśli nie ma więcej pytań, to pozwolą Państwo, że przejdziemy do następnej części naszego dzisiejszego spotkania. Szanowni Państwo, tradycja to przekazywanie z pokolenia na pokolenie obyczajów, wierzeń, sposobu myślenia i zachowania. Wierzymy, że dzięki publikacji przedstawiającej dzieje Słubic mieszkańcy naszej gminy, poznając swoją historię, będą dumni ze swego dziedzictwa, a przez to będą mocniej identyfikować się ze swoją małą ojczyzną i z większym zapałem będą pracować dla jej dobra.
Historia i tradycja jest dla nas nie tylko przeszłością, ale korzeniami, dzięki którymi, dzięki którymi wiemy, kim jesteśmy. To bardzo ważne, byśmy pielęgnowali swoją.